Dzień dobry, jestem Piotr Żelachowski, jestem właścicielem firmy Yachting Outdoor. Jesteśmy na Łasztowni w Szczecinie. Znajduję się na pokładzie jednej z moich łodzi, Oki Boats. Po prawej stronie widzicie moją drugą łódkę, Trident Sport. Chciałem Wam opowiedzieć o kilka kwestii o dobrym, bezpiecznym pływaniu, jak również pokazać Wam, gdzie znajdziecie poszczególne elementy wyposażenia na łodzi, ale na początku kilka zdań na temat samego pływania. Istnieje tutaj w Szczecinie znak zakaz falowania. On wygląda tak. Jest to jakby najważniejszy znak, który określa prędkość łodzi, zwłaszcza tutaj w terenie portowym. Ogólnie jest to informacja o zakazie jakby falowania, czyli tworzenia fali, która powstaje za silnikiem. W obrębie portu i tam kilku miejsc w Szczecinie nie wolno tej fali wytwarzać, ponieważ ona idzie do brzegu i powoduje, że jednostki, które są zacumowane, zaczynają się bujać, obijać. Więc pamiętajcie, jeśli ten znak widzicie, to znaczy, że musicie płynąć prędkością około 7 km na godzinę, co jest łatwe do przypilnowania, ponieważ na echosondzie macie to pokazane w postaci cyfrowego wyświetlacza. Więc sprawa jest jasna. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ na to zwraca uwagę szczególnie policja, jak również jest to bardzo denerwujące poszczególnych użytkowników wody. Druga sprawa, taka bardzo podstawowa, to jest zwalnianie przy mniejszych jednostkach, czyli zwalniamy przy kajakach, przy ludziach pływających na jakichś rowerkach, na tych łódkach bezpatentowych. Oni mają mniejsze jednostki, jak płyniemy szybko, fala wytworzona potrafi ich tam zachwiać, a tego też myśmy nie chcieli, żeby ci ludzie jakieś mieli stwarzane niebezpieczeństwo. Ale liczę na to, że jesteśmy wszyscy ludźmi wody i dbamy o siebie nawzajem, więc tylko przypominam, na pewno będziecie się do tego sami stosowali. W kolejnej części filmu przejdziemy do opisu działania silnika na poszczególnych łodziach oraz pokrótce wyjaśnię Wam, gdzie znaleźć najważniejsze elementy na każdej łodzi. Zaczynamy od rzeczy oczywistej, podstawowej pierwszej, czyli odpalenie silnika. Przekręcamy, silniczek się odpalił. Teraz, żeby ruszyć, wciskamy ten guziczek po środku i w zależności od tego, czy płyniemy do przodu, to manetka do przodu lub guziczek i manetka w dół. Nie robię tego, no bo jestem zacumowany, więc Nie zademonstruję Wam tego bezpośrednio, ale generalnie jakby to jest rzeczą oczywistą, którą też pamiętacie na pewno z kursu. Ruszamy delikatnie, płynnie, wtedy łódka sobie spokojnie startuje. Ten guzik po środku Was nie dotyczy, bo on jakby reguluje wysokość silnika, którą jak tutaj widzicie sobie podnoszę, ale jest to Wam niepotrzebne, ponieważ silnik jest uregulowany idealnie w tej pozycji zerowej. Odpaliliśmy silnik, ruszyliśmy, przechodzimy do zegarów. W pierwszym zegarze widzimy ilość benzyny, mamy 1/4 baku. To również dubluje się na tym wyświetlaczu elektronicznym. Tutaj widzimy, że mamy 32%. Bak ma 120 litrów, więc wiemy, że mamy 40 litrów benzyny. W drugim zegarze widzimy trym, czyli położenie silnika, to co Wam pokazywałem, żeby tego nie ruszać. Tutaj Wam pokazuję w tym momencie, że silnik jest na pozycji zerowej, czyli idealnej. Obroty silnika, ekonomiczna jazda, pływanie to jest około 4000 obrotów, pomiędzy 4 a 5, wtedy jest ekonomiczne płynięcie. Przy zachodzie słońca, jak wracacie, włącza to oświetlenie wymagane jakby bezpieczeństwem i przepisami motorowodnymi. Tu mamy dwa dodatkowe włączniki świateł. One, że tak powiem, są dodatkowe, oświetlają wnętrze. Też możecie zapalić, będzie Wam na pewno przyjemniej. Sonda bardzo dobrej firmy Lowrance jest bardzo skomplikowana, więc ograniczę się do rzeczy podstawowych, które Was interesują. Są trzy rzeczy podstawowe. Mapa, macie wgrane mapy, widzicie położenie. Druga rzecz, prędkość, górny wskaźnik 0, bo cumujemy, 7 oznacza głębokość, to jest bardzo ważna rzecz, zwłaszcza że w Szczecinie jest w okolicach na Jeziorze Dąbskim, zwłaszcza na zalewie, bardzo płytko, więc to jest dla Was rzeczą bardzo ważną. Przy metrze głębokości zaczyna ta sonda pikać i ostrzega, że jesteście na płytkiej wodzie. Wtedy trzeba z tej wody się wycofać albo zwolnić prędkość, żeby dostosować czas reakcji do tej głębokości. Rzecz najważniejsza, wasze bezpieczeństwo. Na odpowiedź na wasze bezpieczeństwo znajduje się tutaj w kajutce. Macie tam wszystkie potrzebne kamizelki. Wszystkie kamizelki są z atestem. Jest 7 sztuk plus dwie małe dla dzieci, czyli na tyle osób, ile jest potrzebne na tym pokładzie. Oprócz tego tam znajdziecie koło ratunkowe z nietonącą cumą. Na dole znajdziecie apteczkę i gaśnicę, jak również apteczkę i gaśnicę znajdziecie w tym miejscu, w tej szafce. Całość potrzebnego Wam sprzętu uzupełnia wymagany przez prawo pagaj, jak również ważna rzecz, w każdej łódce znajduje się koperta z wszystkimi potrzebnymi dokumentami, czyli jest to w naszym przypadku Oczywiście karta rejestracyjna łodzi. Nasza łódź jest łodzią komercyjną, więc wszystkie te wymogi zostały spełnione. Poza tym jest karta bezpieczeństwa łodzi, ubezpieczenie oraz dodatkowe patenty, które jako właściciel mam ukończone, czyli kurs bezpieczeństwa na łodziach komercyjnych, jak również mam patent na holowanie narciarza wodnego, więc też zapraszam na wake'a i narty wodne. W każdym razie w tej kopercie macie wszystko. Ostatni element nad wami, bimini, czyli daszek. W zasadzie ten daszek jest na stałe zamontowany i też chyba nie chciałbym go zdemontowywać. Jeśli zajdzie taka potrzeba, bo będziecie płynęli przez jakiś mocno porwisty akwen, czyli tutaj się nasuwa od razu Zalew Szczeciński, to trzeba go zmontować. Trzeba odpiąć te, nazwijmy to, śruby i położyć go na silnik. Ale wolałbym, jak macie plan płynięcia, ściągnięcia daszka, to wolałbym wam przy przekazaniu kluczu to osobiście jeszcze pokazać. Jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, kotwica. Chcecie się wykąpać, rzućcie kotwicę na wodę, wtedy łódka nie będzie się znosiła. Drabinkę macie z tyłu, łatwo możecie wejść. Na koniec chciałem wam życzyć oczywiście pomyślnych wiatrów, żebyście się dobrze bawili, żeby każda minuta na wodzie była dla was przyjemnością. Jeśli nie możecie się doczekać rejsu, zawsze możecie popatrzeć sobie na różne filmiki, zdjęcia na stronach yachtingoutdoor.com albo na Facebooku Yachting Outdoor. Zapraszam do rezerwacji, zapraszam do kontaktu. Oferujemy narty wodne, rejsy wędkarskie, rejsy okolicznościowe, zakup voucherów, no i oczywiście podstawowe nasze czartery oraz rejsy na różne wasze okazje urodzinowe, kawalerskie i tak dalej. Ahoj, widzimy się na wodzie.